Elektrycznym.
Tak.
No, dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to się zrobiło?
No upadła mi biodro poszło.
O rany, bo...
A jak państwo, bo nie chcą mnie zrobić.
A prywatnie to parę tysięcy kosztuje.
Muszę... No, już, już załatwiam właśnie prywatnie, ponad czterdzieści tysięcy.
No, tak, prywatnie. No, no. Matko, niech pani powie, jakie to jest draństwo.
No. No.
To po prostu się w pale nie mieści, prawda?
Ty, ty, jak im przez gardło może przejść, będzie pani warzywkiem?
No, no.
Takie skurwysyństwo.
A prywatnie się podjęli robić.
No, robię badania.
Aha, aha, aha.
Ja mam tętniaka na aorcie.
Mhm. Aha.
I się tego tętniaka boją się.
Boją się.
Pierwszą zrobili, tylko kochani, tu już nie chcą.
Tak. No tak, ale to co oni panią skazują tym do końca życia na wózku.
Tak, no bo.
Aż pani jeszcze jest młoda kobieta, ludzie.
A w domu to już ten balkonik tylko, tylko.
Przy balkonie? No tak. Chora. Ja już pytałam o panią, bo ja raz widziałam, jak pani mi się mignęła, jak kwiatki podlewałam na jesieni.
Aha.
Mówię, Boże, bym panią spotkała, to i coś się zeszło pod kościołem i Olek.
Mhm, mówię.
Ten mówi, tak, mówi Ela, pani ma Ela, tak?
Tyle.
Ela mówi, tak, biodro złamała to, bo ja mówię, matko boska.
No. Ale taki ładny dzień, o szóstej rano wyszłam z miśkiem i tu na rogu.
No, no. Mhm, tak. O rany.
O chodnik coś wystawało, zawadziłam nogą jak długo.
Upadła pani, a jak? Tak. Ja raz szłam tamtą stroną przy kolejce, proszę pani, mokasyny, buty na płaskim przecież, kobietę minęłam jak pies, minęłam za przeproszeniem, a ona mi proszę pani, ja pani nie przewróciłam.
No, no. No, to nie to. No,
Ona się tak, ja proszę pani, ja sama lekko zawadziłam tym, no.
no, no, no.
To jest coś, ale jaki on jest kochany, jak on leci.
Ten błonnik już nie taki, cholera.
Słucham?
Błonnik już nie taki, no.
O, a jak? Wszystko razem, tak jest.
siedemdziesiąt pięć lat przecież, no.
No ale to i tak, to pani jest dziewięć lat młodsza ode mnie.
Tak?
Ja mam siedemdziesiąt cztery.
No.
O Jezu, życie przeleciało jak rany boskie.
No.
Wiadomo, że było i dobrze, i źle, i no jak to, jak to, jak to i choroby, i wszystko.
Źle, tak jak to w życiu nie ma czasu, czasu.
Jak to w życiu, bo to by takie luksusy by były, to by było za monotonnie, prawda?
To a, albo się w głowie przewróciło, a tak to normalnie.
Tak jest, tak jest, no. Ja na cmentarzu byłam zobaczyć, co tam, jak tam, no.
No. Ja nawet nie, bo nie wjadę nawet tam.
No jak pani, no Boże kochany, no, no skąd, tak.
No. A, nawet nie mam ochoty. Mam w domu taki wielki, to w lecie spróbuję, też elektryczny.
Mhm. Mhm.
No ale to dobrze, że chłop potrafi zrobić.
Ale oni chociaż trochę finansują?
Nie, to jest wszystko prywatnie kupione.
Nie. Elektrycznego to nie, nie.
Daj wózek taki, o, żeby sobie, o, no to, to ręce już słabe, bo na tym balkoniku się trzeba trzymać, na to.
Taki tak, tak, no, i żeby pani ducha wyzionęła. No pewnie. Tak, tak.
To sama, to co to za życie?
O jest. Tak.
U nas nie ma nic dla kaleki. Nic. No.
Dla siebie to mają wszystko.
Nawet pani popatrzy, tą kurwa uczelnię otworzyli w niedzielę, sobotę, pozastawiane, tam nawet na chodnik nie można wjechać.
No. No. Tak, tak. Chodniki porobili, tylko no przecież to jest po prostu, co tu się dzieje, to to jest...
No, no, to to jest klęska.
Tak, tak.
No,
I jak te samochody to stoją wszystko z tego warsztatu tutaj, bo on tu mieszka i, i ja to mnie jak zastawili, ale już widzi pani, że przy bramie nie stoją, bo im straż miejską zawołałam.
tak, tak. Nie, tak, to pani tak. Tak, no, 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 no,
Ja nie mogę rowerem wyjechać, bo oni żeby mogli, to by mi na podwórko wjechali.
tak.
Do czego to jest podobne, ludzie?
No tak, ja tam czasami na jezdnię wjeżdżam, bo ja mogę, inwalida może.
Tak, tak.
No ale wie pani.
No tak. No ale taki chodnik pani by tu bezpiecznie miała. Jak pani ma się, no.
No,
Boże, idę.
no, no, zdrówka dobrego.
Zdrowia życzę, wszystkiego dobrego pani. Kochana.
Dzięki.
No, jaki wierny jesteś swojej pani, kochany, no.
Chodź mi tu. <laughs> Tak.